Dzień dobry, nazywam się Dorota Stobiecka, jestem leśniczką, edukatorką przyrodniczą, a także leśną przewodniczką. Jestem teraz w lesie, w piękny wiosenny dzień i pada bardzo intensywnie, ale powiem Wam, że zapachy są cudowne. I chciałabym Was zaprosić na lekcję, w której opowiem Wam, czym się różni drzewo od drewna. Kiedy mamy na myśli całą roślinę, czyli żywy organizm, mówimy, że jest to drzewo. Gdy takie drzewo zostanie ścięte, wtedy staje się drewnem. Dodam tylko, że drewno to także tkanka znajdująca się wewnątrz drzewa, która pełni funkcje transportowe, czyli rozprowadza wodę i sole mineralne od korzeni rdzeniowych do najwyższych części drzewa. A skąd wiadomo, kiedy takie drzewo możemy wyciąć? Każdy gatunek drzewa ma swój określony wiek rębności, który charakteryzuje się największą jakością drewna, na przykład do budowy domu. Dla świerka wynosi on osiemdziesiąt lat, dla sosny około stu lat, a dla dębu około stu czterdziestu lat. Oczywiście po drodze wykonuje się różne cięcia pielęgnacyjne czy tak zwane czyszczenia drzewostanu, gdzie leśnicy pielęgnują te drzewa, które są najzdrowsze i najsilniejsze, tworząc tym samym korzystne warunki do ich wzrostu. Natomiast te słabsze lub chore wycinają. I ciekawostką jest to, że aż pięćdziesiąt procent drewna w Polsce pochodzi właśnie z tych cięć pomiędzy dwudziestym a czterdziestym rokiem życia drzewa. Kiedy drzewo przekroczy wiek czterdziestu lat, nadal wykonuje się zabiegi wycinania aż do momentu uzyskania przez nie wieku rębności. Te wszystkie informacje, jakie gatunki, ile, gdzie, kiedy, są umieszczone w tak zwanym planie urządzania lasu, który sporządzany jest co dziesięć lat dla każdego nadleśnictwa. A co się dzieje po ścięciu takiego drzewa? Układa się je w stosy lub dłużyce, bez pocięcia na części, za pomocą forwardera, czyli tak zwanej specjalistycznej maszyny leśnej. Następnie leśniczy lub podleśniczy dokonuje pomiaru i klasyfikacji drewna. I tak przygotowany surowiec czeka na samochód, który zawiezie go do tartaku.
Tam drewno przechodzi wieloetapowy proces obróbki, zanim trafi do sklepu i do naszego domu. Z takiej kłody wycina się deski o różnych grubościach i wymiarach. Ale zanim to nastąpi, odcina się wierzchnią warstwę z korą, ponieważ z niej niewiele da się zrobić. Ważne jest również odpowiednie wysuszenie drewna. Mówi się, że najlepiej ścinać drzewa zimą, ponieważ wtedy soki krążą mniej intensywniej niż w pozostałych porach roku. Z ciekawostek, sosna potrzebuje czterech tygodni suszenia w temperaturze siedemdziesięciu stopni, żeby w kolejnych etapach można było z niej zrobić krzesło lub szafkę. Dla porównania drewno dębowe potrzebuje aż dziesięciu tygodni suszenia, czyli dwóch i pół miesiąca. Są jeszcze gatunki takie jak na przykład wierzba czy olcha, które również potrzebują dłuższego czasu suszenia. Drewno, które nie nadaje się do obróbki w przemyśle drzewnym, ze względu na jego liczne wady, zgniliznę, pęknięcia, zabarwienia, to drewno opałowe. Wspomnę jeszcze, że w tartaku nic się nie marnuje. Odpady i wióry, które powstają w trakcie obróbki drewna, trafiają do pieców, które ogrzewają suszarnię, gdzie leży przygotowane wcześniej drewno. I tak właśnie w tę oto dobrą pogodę dotrwaliśmy do końca tej lekcji.